Witam Was serdecznie. Niedzielny poranek przywitał mnie bardzo takim miłym zaskoczeniem, ponieważ wczoraj, oglądając pogodę wieczorne, wieczorem, dowiedziałem się, że dzisiaj ma być deszczowy dzień i taki nieciekawy, więc postanowiłem pojechać do chaty Wikinga, aby dalej ją tam sobie budować. Mówię, pod dachem, można sobie siedzieć, yy, schować się czy coś, a w międzyczasie właśnie sobie coś robić. No i przygotowałem się na to, jednak dzisiaj poranek zaskoczył mnie bardzo piękną pogodą. Słoneczko świeci, ptaszki śpiewają, jest przepięknie. Więc postanowiłem, że wykorzystam ten moment i pospaceruję sobie trochę po lasach, po lasach państwowych. Jest piękna pogoda, więc trzeba korzystać z niej, bo niedługo może być znowu jakieś tam załamanie, deszcze, wiatry i już takich spacerów nam się nie uda zrobić. Dlatego pospaceruję troszkę, pochodzę, porobię zdjęć, ponagrywam może fajne jakieś ujęcia, może zaobserwujemy jakąś zwierzynę i, i pojadę wtedy do chaty Wikinga, aby na przykład zjeść jakieś dobre śniadanie. Możliwe, że jeszcze będzie czas, aby coś zbudować, aby coś zrobić. Yy, mam taki zamiar. Także idę, nie gadam. I choć nie przyszedłem tutaj, aby zbierać grzyby, ani ich szukać, przyszedłem się kawałek po tym lesie i zauważyłem, że jest tutaj mnóstwo grzybów, jeden przy drugim. Na każdym kroku, który robię, tych grzybów jest multum. Szkoda, że nikt ich nie zbiera, one aż gniją, bo są niezbierane. Widziałem na wjeździe do lasu stojący samochód, ale nie wiem, czy to grzybiarze, czy poszukiwacze, bo w lesie, w którym się znajduję, jest Dużo pamiątek w ziemi oczywiście, dużo pamiątek z e, czasów drugiej wojny światowej, więc tutaj tych poszukiwaczy bardzo dużo się tutaj czasem znajduje. Ale gdyby to grzybiarze, to naprawdę <laughs> lepiej niech się tutaj przyniosą grzyb na grzybie i to same podgrzybki, także tylko zbierać. A szkoda, że one tak marnują się. Szkoda, że ja nie jem i nie zbieram grzybów, bo miałbym tu zajęcie na dzisiaj. Ja już w wikingowym obozie przystępuję do robienia śniadania. Dzisiaj śniadanie oczywiście królewskie. Królewskie, czyli <laughs> jajecznica podstawowo, ale dobra, mam nadzieję, że dobra wyjdzie. Dzisiaj ogień będzie palony na kuchence Magnum. Oczywiście kuchenka od Pirana, link do tej kuchenki oraz wielu innych sprzętów Pirana zobaczycie w opisie pod filmem. Oczywiście jeżeli już kuchenki, to coś na tą kuchenkę, coś warto wrzucić na ciepło, zjeść, czyli rzeczy, jedzenia, e, konserwy i wiele, wiele innych e, przedmiotów spożywczych ze sklepu mister Prepers. Oczywiście też link macie w opisie pod filmem i tam, gdybyście chcieli zrobić zakupy, wpisujecie kod Wiking i już macie i macie pięć procent zniżki na zakupy, na wszystkie zakupy, jakie tylko tam sobie zrobicie. Także zniżka dla Was specjalnie od sklepu mister Prepers. I co? No i link też w opisie, także wchodźcie, korzystajcie, póki jest okazja. No a jeśli jest okazja, warto nabrać tego na zapas. W życiu może się jeszcze przydać, tym bardziej zobaczcie, co tu się dzieje w naszych czasach.
Dziwne czasy i ciężkie nas nastały. No nic, ja przystępuję do rozpalania ognia, do rozkładania kuchenki, do świetnego śniadania. A jeszcze może w międzyczasie, gdy się będzie robić coś, to oczywiście kawka, herbatka i wiele, wiele innych rzeczy. Ale to jeszcze nie wszystko, bo na sam koniec filmu jeszcze musicie dotrwać, bo będzie coś dla Was ważna informacja związana z licytacją, którą ostatnio obiecałem, że się odbędzie. I ta licytacja się odbędzie. Jak ona będzie wyglądać i kiedy ona dokładnie będzie? Na koniec filmu. I co i tyle. Biorę się za robotę.
Wyobraźcie sobie teraz, że w czasach pandemii, czerwonej strefy, tego wszystkiego, to, to to głupieje wszystko. I gdzie nie wolno nawet w sumie bez potrzeby wyjść z domu. Ja sobie siedzę w lesie, jem ekstra śniadanko, piję kawkę, herbatkę. Jestem mega szczęśliwy. Takie dni lubię. Choć nic nie jest zrobione, to i tak dzień jest udany i jestem szczęśliwy. Znalazłem fajny las na grzyby. Będę mógł poinformować członków mojej rodziny, którzy zbierają i jedzą grzyby, o tym, że tutaj grzyby są i ludzie przyjadą i sobie pozbierają te grzyby i w ogóle będą szczęśliwi. Ja mam mega śniadanie i pobyt na świeżym powietrzu. Taka niedziela. Niestety nie mogę spędzić tu całego dnia, bo muszę lecieć zmontować dla was film. Jeszcze troszkę na pewno odpocząć w domu. Yy, no i ogólnie tak. Jutro znowu do pracy. A niech to wszystkich kwarantanna weźmie, będziemy w domu siedzieć. Nie? <laughs> I wtedy, a nie, wtedy też nie wyjdę.
Tak źle i tak niedobrze. No nic, nie ma co czarno widzieć. Trzeba żyć pozytywnie, patrząc na świat i z tym, że ta pandemia niedługo, że to się cholera w ogóle ta skończy i że wrócimy do normalności, bo z dnia na dzień właśnie zamiast wracać do człowieczeństwa, my coraz bardziej się oddalamy od tego, będąc coraz bardziej w czarnej dupie. Niestety, taka jest prawda i, i nic się na to nie poradzi. Niby wirus nam na to nie pozwala, bardziej stawiam na rząd, choć na pewno on tego nie wymyślił, bo tam zbyt inteligentni nie siedzą, więc nie wymyśliliby czegoś takiego, co nie? Poza tym jest to na całym świecie, także nie wiem. Każdy z was ma swoje zdanie i swoją opinię na to. Niekoniecznie mnie ona interesuje. <laughs> Każdy ma prawo do swojego zdania i, i ja tam uważam w taki sposób, ktoś uważa to w taki sposób. No nic, ja myślę, że, że to wszystko. Że dzisiaj nic nie będę budował. Choć godzina jest dopiero młoda, bo jest po jedenastej. Zmiana czasu była. Czas się zmienił. Będzie szybciej widno, będę mógł szybciej zaczynać pracę, ale za to będę szybciej ją kończył. Także na, wyszło to w ogóle na zerowo. Wracam do domu i będzie ciemno. I, i wychodzę, jest ciemno. I wracam, jest ciemno. I jeden kij tam. No nic, ja się żegnam z wami. Zdrowia wam życzę. I tego prawdziwego zdrowia wam życzę, nie tam. Żebyście byli zdrowi. I wyniki waszych testów, gdybyście mieli kiedyś w życiu zamiar robić, zawsze wyszły negatywne. Tego wam życzę. Ja, wiking z lasu, zwany wikingiem i, i z lasu. Zapraszam was serdecznie za chwilkę na dokładniejsze informacje co do licytacji. I jeszcze się nie żegnam z wami, no bo faktycznie zaraz się będziemy widzieć. No nic, jak na razie to tyle. Idę sobie jeść. I jeszcze może coś wymyślę, zobaczymy. Młoda godzina jeszcze. Ale najpierw trzeba zjeść.
Dobra, już jestem. Jestem, więc przejdę od razu do rzeczy, a rzecz jest o tą licytację, o której mówiłem, także jak pamiętacie, ci co oglądaliście, to oglądaliście, to wiecie, że na licytację idzie piękny świecznik z Poroża i świeczki, które miały być zrzeźbione, jeszcze nie są, ale będą. Będą, bo w tym tygodniu się tym zajmę i no nie w tym, bo dzisiaj jest niedziela, w od jutra zajmę się tym, także one będą ukończone. Tak samo na licytację idzie disco róg, topór, lampa, ale właśnie jak ktoś oglądał Dziwne pomysły Wikinga, to wie, że przypomniała mi koleżanka o nożu, nożu, który robiłem w tamtym roku, który miał iść na licytację pieszo przez Bory. Nie poszedł, bo ta, ta impreza się nie odbyła, dlatego został ten nóż. Nóż jest ostry, dobry, solidny, masywny, mocny, prosty nawet. Także z tym wielkim pinem w kształcie kwiatka, którego mi się udało zrobić, to ten nóż jest właśnie jeszcze na licytację. No i nóż, który teraz zrobiłem, kto oglądał, ten widział, kto nie oglądał, ten zapraszam z powrotem na kanał Dziwne Pomysły Wikinga. I tam zrobiłem nóż dla kobiet. Nóż dla kobiet, rzeźbiony, piękny, dobry nóż, nawet trochę ostry. Także fajny, bo naprawdę można nim działać. Mały, lekki, poręczny, praktyczny, ale, ale to nie wszystko, bo mój przyjaciel, który zrobił dla mnie piękny nóż, który go widzieliście już na pewno setki razy, jak nie tysiące. Nóż, który zrobił dla mnie z Poroża, torbę rozkładaną, skórzaną, taką do paska, bardzo świetną. Poza tym yy, to, to, to co? To on zadeklarował się, zaproponował w sumie, że abym wysłał mu ten nóż i niebawem mu go wyślę. Yy, mam nadzieję, że jutro wyślę, bo jest poniedziałek, żeby do końca tygodnia zdążyć. Pff, jest lipa, bo, bo jestem tak zawalony robotą, że jest masakra, ale to zaraz. Aby wysłać mu ten nóż, a on zrobi pokrowiec na nóż skórzany, piękny. Także e, ten nóż do kobiety, którejś trafi, która to wylicytuje ten nóż, to ten nóż trafi do niej właśnie już z pięknym pokrowcem. Także yy, Ekstra sprawa. Będę starał się jutro wysłać, a jeśli chodzi o czas, to jest problem, ponieważ robię coś dużego, znaczy dużego, coś może nie zbyt skomplikowanego, ale coś dużego robię na kanale Dziwne Pomysły Wikinga, który niebawem już ten film się pojawi. Dostałem bardzo fajną propozycję zrobienia czegoś, w sumie to jest forma bardziej pomocy, dlatego podjąłem się tego jak najszybciej. No i okazało się, że jest to bardzo pilne, więc cały swój czas wolny poświęciłem na to, jeszcze nie skończone, jeszcze będę to kończył. I cały czas swój cenny poświęcam na to, a nagle się okazało, że to było bardzo pilne, a nagle dostałem wiadomość po tygodniu szy- szybkich prac, dużo pracy, poświęcania, że już nie jest to takie pilne i że mogę spokojnie to robić. No niestety już prawie jestem przy finiszu, dużo nie zostało. Film z tego pojawi się na kanale Dziwne Pomysły Wikinga, ale robię, dlatego no mówię, mam ciężko nawet wysłać ten nóż, miałem wysłać wczoraj i niestety nie udało mi się, bo jestem zawalony robotą. Hmm, i taka lipa. No nic, dwa noże dorzucam do tych trzech jeszcze przedmiotów, także pięć przedmiotów na licytację trafia. Pieniądze przeznaczone z licytacji przeznaczam na szczytny cel, czyli na siebie. Na siebie? <laughs> Niekoniecznie. Na wyjazd. Wyjazd, który będę chciał zrealizować. Jeżeli okaże się, że... No raczej wątpię, ale <laughs> no kto, bo kto będzie chciał zapłacić jakieś tam duże pieniądze za te pięć rzeczy, ale jeżeli by się uzbierało więcej niż na przykład, niż na przykład, nie wiem, niż, niż, niż więcej, niż więcej, to podzielę tę sumę i zrobię dwa jakieś fajne wyjazdy, albo jeden konkretny. I, i teraz zima, pandemia, no właśnie, to nie wiem, czy można gdzieś tak jeździć, ale po lasach, po górach, jak, jak nie Bieszczady, to Jura i na pewno, na pewno któryś z tych jeszcze, nie wiem, czy już, jeszcze już w tym roku, a może dopiero październik. Może jeszcze i w tym roku by się udało, nieważne. Ważne jest to, że pieniądze na wyjazd, które, e, które przeznaczę właśnie na bilety, na, na jakieś tam rzeczy, aby dojechać już nie skuterem, no bo tym skuterem są przeboje różne, może się zdarzyć. Jadę od punktu A do punktu B pociągiem, wysiadam i dalej sobie radzę. Duży plecak. Jeszcze tylko jedną rzecz, którą musiałbym dokupić, którą naprawdę, naprawdę potrzebuję, jest to dobry, ciepły, zimowy śpiwór. A reszta już mi nie... A resztę praktycznie mam wszystko, także... Także jest dobra. Dobra, tyle wszystkiego, starczy gadania, tylko marudzę. Widzieliście, jaka koło lasu przejeżdżała koło mnie księżniczka na koniu? Śniła mi się taka księżniczka na koniu. Rano się budzę, księżniczki nie ma, a koń stoi. Tak.
Także dobra, nieważne, miłej <laughs> niedzieli tam wieczoru, nocy, bo nie wiadomo, o której film wejdzie. Dobra, pozdrawiam was, miłego tygodnia wam życzę takiego, no i widzimy się w następnym tygodniu na licytacji, właśnie, licytacja kiedy? Licytacja w następną niedzielę, na żywo, na live'ie będzie to. O, ale zakręciłem się, zapomniałem o najważniejszym, licytacja w niedzielę. Dobra, trzymajcie się, idę stąd, bo mnie już bije na czachę. Na razie, cześć!